Wiem, że powinniśmy się dobrze bawić, ale nie mogę przestać myśleć, jaki jest cel zakochiwania się, skoro nie możesz sprawić, aby to się stało. Jeżeli każdy krok, który robimy, jest krokiem oddalania się od siebie. Za każdym razem, kiedy kochamy, cierpimy, a kiedy nie kochamy, <laughs> również cierpimy.
Nie bądź taka pesymistyczna. Musisz być cierpliwa. W miłości uwierz mi. Przeszkody są krótkotrwałe, ale miłość jest wieczna. I kiedy kochamy, jesteśmy niepowstrzymani. Pomaga nam przerastać samych siebie dla innych. Pokonać swoje lęki, by być z inną osobą. I jeśli cokolwiek pójdzie źle, zawsze tu będę, aby o ciebie dbać. Marinette, co ty? Obiecałem sobie, że będę trzymał swoje uczucia w sobie, ale kiedy patrzę na ciebie, moje serce bije. Tak szybko. Jesteś taka piękna, Marinette. Kocham cię i nie chcę tego przed tobą ukrywać. Nie chcę tego ukrywać przed sobą. Proszę, nie uciekaj. To by mnie naprawdę wtedy zraniło. Ja tylko chcę ciebie kochać, jeśli mi tylko na to pozwolisz. Nie powinienem ci mówić. Nie chcę zniszczyć tej chwili, którą spędzimy razem. Przepraszam, zapomnij o tym. Co powiedziałem, to nie była odpowiednia chwila. Marinette, wszystko w porządku? Nie mów mi, że płaczesz.
Nie płaczę! Jestem zła! Powiedziałeś mi to, kiedy ja już się poddałam. To nie fair. Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kochałam. Jak bardzo byłeś powodem mojego cierpienia i moich porażek. Obwiniałam cię, Adrien, za bycie kimś, kto mnie do tego doprowadził. Nie mogę być sobą przy tobie, więc nie wiem, kim byśmy byli, będąc razem.
Wiesz, lubię wszystkie twoje strony. I teraz, kiedy mi to powiedziałaś, to oznacza, że mnie nienawidzisz?
Oczywiście, że nie. To właśnie tego chciałam, ale by wszystko było proste, ale wszystko jest takie skomplikowane.
Nie. Nie komplikuj tego. To byłoby proste. Jeśli byśmy oboje się lubili, to znaczy, że czujemy się dobrze ze sobą i tylko to się liczy. I lubię twoją niezdarność i ekstrawagancką stronę. To sprawia, że zawsze się uśmiecham. Ty sprawiasz, że zawsze się uśmiecham, Marinette.
<laughs> Czuję... Czuję się gotowa.
Pójdziemy do tego miejsca? Ja już znam to miejsce. Chodzę tu zawsze z moją najlepszą przyjaciółką.
No proszę, myślałem, że ja jestem jedyny, który o tym wie, ale sądzę, że to miejsce jest romantyczne. Marinette, powiedziałaś, że jesteś gotowa?
Jestem gotowa na wszystko, Adrien. Tak długo, jak będę z tobą.
Skoro jesteś gotowa, to jest odpowiedni moment. Jestem bardzo zestresowany, ale chcę ci coś pokazać. Plagg, wysuwaj pazury.
Tiki, kropkuj! Za każdym razem, kiedy całowaliśmy się na moim balkonie, jedyne, o czym myślałam, to ty. Spędzałam całe dnie zastanawiając się, czy jestem naprawdę zakochana w Adrienie? Czy moje uczucia do ciebie były prawdziwe? I wtedy, jak teraz zrozumiałam, że ty jesteś tą samą osobą. Ale musiałam powiedzieć Adrienowi, jak się czuję. Nie wiedząc, kto jest pod tą maską, którą darzyłam uczuciem do czarnego kota. A potem, jak zawsze, znalazłeś odpowiednie słowa, aby mnie uspokoić. Więc teraz rozmawiam z Adrienem i czarnym kotem. Tobą w całej okazałości. Dziękuję. Dziękuję za bycie moim partnerem w dni i noce. Masz rację. Najważniejszą rzeczą jest bycie razem. Obiecuję, że już nigdy więcej nie podważę twoich uczuć. Tym razem nie zawiodę. Będę cię chronić przed okumami i wszystkim, co złe. Jeśli dasz mi szansę, aby być tą, która będzie powodowała uśmiech na twojej twarzy. Już zawsze.
Po stokroć razy tak, moja pani. Nigdy nie byłem tak szczęśliwy, jak jestem teraz.
Też jestem szczęśliwa.
Cieszę się, że to ty, moja pani. Skąd wiedziałaś, że to byłem ja?
<laughs> Ponieważ jesteś bardzo gadatliwy.
Cóż, więc to jest najlepsza moja wada.
<laughs> No, może powinniśmy wracać do domu, zanim twój ojciec nas znajdzie.
Nie. Jest mi zbyt dobrze tu teraz z tobą.
Ale zdecydowanie chcę, żebyś ze mną zatańczył na tym balu, kotku.
Skoro tego tak bardzo chcesz, księżniczko.
To był najpiękniejszy wieczór w moim życiu, Adrien.
Dla mnie też to było cudowne. Proszę, jesteśmy koło twojego domu. Jesteś pewna, że nie chcesz, abym wszedł tam z tobą? Muszę ci tyle powiedzieć.
Nie, jutro muszę pomóc moim rodzicom. Będziemy mieli dużo czasu na rozmowę we dwójkę.
W porządku, moja pani.
Dobranoc, mój książę.
Jesteś dzisiaj taka piękna.
Adrien, czy mogę...
Czekałem na to.
Tiki, kropkuj! Ale musiałam powiedzieć Adrienowi, jak się naprawdę czuję. Nie wiedząc, kto jest pod tą macką, którą darzyłam. Ty się wysłów, dziewczyno! Jeżeli dasz mi szansę, aby być tą, którą będzie powodowała uśmiech na twojej twarzy. Już zawsze. <laughs> Kurwa, jaki cringe! Zatrzymajcie mnie. Pozdrawiam ogólnie. Słychać, że no kto teraz nie jest chory, niech pierwszy rzuci kamieniem. Nagrywam to piętnastego grudnia przed pracą. Nie wiem, co mi odda. Z jednej strony przed chwilą źle się czułam, leżałam półmartwa w łóżku. Zdychałam dosłownie, a teraz nagrywam głosówki. Pociągam nosem, z jednej strony to się przydaje, bo tutaj marynata jest jedną wielką beksą. <laughs> Ale kurwa, tak mnie mrozi nagrywając to, że aż, aż, aż mną trzęsie. Próbuję się powstrzymać, żeby się nie zaśmiać. Tak... Boże święty, jak jeszcze mój chłopak ogląda te dubbingi. Ja Dobra, pozdrawiam cię, czarny kocie. Uśmiech na twojej twarzy. Już zawsze. Spokójcie się, ludzie! Dajcie mi spokój z tym messengerem, kuźwa! Rozszarpię tą dziewczynę zaraz. No. Czemu zawsze messenger? Kuźde, uspokójcie się. Dobranoc, mój książę. Jesteś dzisiaj taka piękna, Marinette. Dzisiaj mój, mój królik się na mnie patrzy, jakby była jakaś... Jakby była jakaś opętana. Jezu, aktorze czarnego kota, weź ogarnij mnie, błagam.
E, o, pan Śmietanka będzie nagrywał. E, co mam powiedzieć? E, ten, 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 no. Marinette, nie bądź jak ta truskawka, bo nie bądź ta czerwona, bo truskawka, znaczy, wiesz, bo akuma truskawka sama, wiesz, no. <laughs> No wiesz, no dobrze, dobrze, już pan Śmietanka się opanowuje. No dobrze, pokonaj swoją, swoje lęki, tak? Tak, to są lęki. Być inną osobą. Jeśli chcesz śmietanki, to ją, znaczy nie, nie ubijaj jej, tylko kup bitą śmietankę od lasu. Nie patrz tak na mnie jak pan truskawka, czy dostał wpierdol. Marinette, uspokój się. Co ty? Nie bądź jak pan truskawka, uspokój się.
Radę ci dam, padawanie. Serce bije tak, szybko niczym piękna. Kocham cię i nie chcę tego, ponieważ Jedi jestem.
Już się uspokój.
Więc proszę nie, nie uciekaj, by mnie naprawdę wtedy zraniło. Pamiętaj, rób albo nie rób.
Pomóżcie mi, ja krzyczy do ucha.
Nie ma próbowania i nie ma ucieczki. To nie droga Jedi jest. Pamiętaj, padawanie, ciemna strona mocy zawsze zwycięży. Znaczy, jasna strona mocy zwycięży. A ty Jedi musisz zostać, żeby pokonać...
Nie drzyj mi się do ucha!
Musisz pokonać tego władcę ciem, gdyż on lordem Sithów jest. Więc pamiętaj, ja, Czarny Kot, Adrien, wyszkolę cię dziś na prawdziwego mistrza Jedi.
Na zdrowie.
Dobra. <laughs> To się nagrało!
I kiedy kochamy, jesteśmy niepowstrzymani. To pomaga nam przestra... Kuźwa. Pokonać swoje lęki, by być z inną osobą. Pamiętaj, moc jest w tobie silna. Zaufaj mocy. Moc otacza wszystko i wszystkich, przenika nasze dusze. Dzięki niej zwyciężysz.
Kocie! Pomocy. <laughs> Jak się skapnął!
Obiecałem sobie, że będę trzymał. Nie powinienem ci mówić. Nie chcę zniszczyć tej chwili, która nas będzie... Co jest? Co ty jesteś?
Nie jestem pewien, czy możecie dalej grać.
Ej, weź stąd.
Ja pierdolę.
Co powiedziałem, to była odpowiednia chwila.
Nie odpowiedział.
Marinette, wszystko w porządku? Nie mów mi, że płaczesz.
Nie, rzęsy podlewam.
Nie!
Kurwa!
Czekałem na ten moment już od bardzo dawna. Nuru, daj mi skrzydła!
Wystraszyłem!